Cześć, pozwólcie, że od razu przejdę na ty. Jestem Damian i zapraszam do zapoznania się z krótkim zarysem tego, co mogę dla Was zrobić na weselu. Kim jestem? Jestem DJ-em, wodzirejem, wedding planerem, trenerem, szkoleniowcem, youtuberem i DJ-em radiowym. Wszystko w jednym, ale wszystko wokół tematyki wesel, bo to kocham najbardziej. Po pierwsze, konkrety. Prowadzeniem imprez zajmuję się od roku 2000. 5 lat spędziłem na klubach, dyskotekach, pubach, zbierając doświadczenie, prowadząc tego typu imprezy. Później przesiadłem się na imprezy okolicznościowe i była to miłość od pierwszej imprezy. Stwierdziłem, że nic innego nie chcę w życiu robić, jak tylko dobrze prowadzić wesela, osiemnastki i inne tego typu imprezy. Zaczęło się bardzo niewinnie, ale od tamtego czasu rozwój idzie pełną parą. Odwiedziłem dziesiątki różnego typu kursów, szkoleń, warsztatów branżowych. Doszło aż do tego, że w 2016 roku rozpocząłem działanie firmy Nowa Jakość Rozrywki. Moich własnych szkoleń dla branży weselnej, dla DJ-ów, dla wodzirejów, dla wszystkich, którzy chcą podnieść jakość usług muzycznych, jakie świadczą. Jestem DJ-em z pasją, co już chyba zdążyliście zauważyć. Robię to, co lubię, robię to, co kocham i myślę, że jestem w tym naprawdę dobry. A Was zapraszam do obejrzenia, jak to wygląda w realu. Aby Wasze wesele było wyjątkowe, musicie pomóc mi je zaplanować. W formie wideo otrzymacie ode mnie materiały, na których przedstawiam wszelkiego typu konkursy, zabawy, quizy, animacje, sposoby na podziękowania. To wszystko, co mogę dla Was zrobić w formie filmu. Kiedyś siadaliśmy na kanapie, czy rozmawialiśmy przez telefon, wybieraliśmy. Jednak obecnie sam film z opcjami do wyboru ma ponad 2,5 godziny. Co robię? Prowadzę imprezę, prowadzę integrację gości, tańczę, nakręcam imprezę, bawię jak tylko potrafię najlepiej. Ale czego nie robię? Nie prowadzę starych, oklepanych zabaw jak kareta, wycieczka do zoo, przekładanie banana przez nogawki, bieganie wokół krzeseł. To z powodzeniem znajdziecie u innych osób. Podziękowanie dla rodziców jest jednym z najważniejszych elementów wesela. Do wyboru macie 7 wariantów, według których możemy to przeprowadzić. Jednym z nich jest gala oscarowa z czerwonym dywanem i ją właśnie oglądacie.
W odpowiednich rękach potrafi zdziałać cuda i zamiast słuchać mnie, męcząc się przez całą noc, macie dostęp do pięknego głosu, pięknego brzmienia bez przesterowania, piszczenia, buczenia czy zgrzytających zębów. Moje oświetlenie pokochali kamerzyści i fotografowie. I nie chodzi tu o ilość tego oświetlenia, ale o to, w jaki sposób je wykorzystuję. Wykorzystuję je odpowiednio, wykorzystując najlepsze kolory, najlepsze ujęcia, zapewniając oryginalne zdjęcia, oryginalny film z idealnie dopasowanymi światłami. Nie znajdziecie na tych filmach kolorowych, laserowych kropek, bałaganu czy różnych dziwnych zielonych i czerwonych wzorków na ubraniach gości. W swojej pracy wykorzystuję również telewizory, nie tylko do prezentacji plansz z waszymi imionami, ale także do wyświetlania zdjęć, filmów, wizualizacji, do wyświetlania tekstów piosenek, które akurat śpiewamy, do podłączenia kamery i rzucenia obrazu pełnego, rozbawionego parkietu na ekran telewizora.
W przypadku kłótni, kto pierwszy wyciąga rękę, ma zgodę.
Dodatkowo oferuję na wesela ciężki dym, który widzicie tutaj na filmie, z dwóch maszyn i z 20 kg suchego lodu. Światła LED, które podświetlają ściany i reagują na wszystko, co chcę z nimi zrobić. Fotobudkę, którą dajemy Wam praktycznie bez limitu, po to, aby nie stać w kolejce. Fontanny iskier, aby urozmaicić najważniejsze momenty, takie jak pierwszy taniec czy tort. Atrakcje dla dzieci, jeśli pojawią się małolaty na waszej imprezie. Możecie skorzystać z moich usług dodatkowych, ale oczywiście nie musicie. Zabawy, konkursy, quizy, animacje to tylko piękne dodatki, które urozmaicają imprezę, ale będą niczym bez dobrej muzyki. Zatem skupmy się chwilę na moim repertuarze. Wesele to około 100-150 nagrań i wśród nich znajdziecie miks największych przebojów muzyki dance, pop, rock, disco polo, klubowej, nowości, klasyków. To wszystko wymieszane w taki sposób, aby każdy znalazł coś dla siebie. Nie prowadzę monotematycznych wesel, na których króluje tylko jeden słuszny gatunek muzyki.
Jestem otwarty na propozycje od Was, zarówno na listę nagrań, którą chcielibyście usłyszeć na swoim weselu, jak i na listę nagrań, których nie chcielibyście usłyszeć na swoim weselu. A propos listy hitów, jeżeli chcesz mniej więcej wiedzieć, czego się spodziewać, zapraszam do linku pod filmem. Tam umieściłem playlistę swoich ulubionych weselnych przebojów. Biorę odpowiedzialność za sukces waszego wesela. Nie tylko na nim zagram, ale je poprowadzę. Skoordynuję pracę kuchni, fotografów, kamerzystów, tak aby każdy zrealizował swoją misję w jak najlepszy sposób, a przy okazji zabawa, aby na tym nie ucierpiała. Moje umiejętności potwierdza już ponad 200 komentarzy, które znajdziecie w internecie, zarówno na Google, jak i na Facebooku, jak i w różnych innych zakamarkach internetu możecie poczytać, jak ludzie oceniają moją pracę. Zapraszam do współpracy.